Whispers in my mind, I slowly drifting by.
Chocolate Body Style.
Nie będziemy dzisiaj ćwiczyć, nie będziemy pracować na ławeczce, nie będziemy y, sprawdzać naszych muskułów. Pracują w biurach. One chcą być fit świrkami. Chcą pokazać drugiej koleżance, że będę jadła od jednej albo od drugiej. I sprawdzimy, Chodakowska czy Lewandowska.
Batony, którymi szczycą się dwie panie, które mówią innym kobietom, jak żyć.
Czy mogę najpierw przeczytać list?
Tak. Na, a list od kogo? Od Anki?
Od Ani. Jeśli to czytasz, to znak, że, to znak, że już wstałaś. Powinno być. <laughs> To znak, że przesyłka właśnie trafiła w twoje ręce. Dziękuję za zaufanie. To jest trójwymiarowe, zobacz. To
Posmakuj i daj znać, co sądzisz o moich produktach. I można to zrobić na Facebooku.
zamówiłem w czwartek, a przyszło w piątek. Aniu, dziękuję ci za to.
Czas na poszerzenie asortymentu o naturalne i smaczne produkty zdrowej żywności innych zaprzyjaźnionych marek, które cenię i polecam. Zajrzyj na stronę i zobacz nową ofertę. Anka!
Dziękuję ci za ten list. Moje życie w tym momencie się zmieniło. Jest początek stycznia, jest nowy, nowy rok, nowy ja. Chcę być chudy, chcę być smukły, chcę świecić tak kurwa tymi. Jak to się nazywa? Tymi pierścionkami. Chcę być ekskluzywny jak reklama apartu.
To jest niesamowite.
Widzisz? Kupony promocyjne. trzydzieści złotych na zakupy i pięćdziesiąt złotych na zakupy.
Kurde, następny. Kolejny kupon. Szanowny kliencie, specjalnie dla Ciebie, specjalnie przygotowaliśmy rabat dwadzieścia polskich nowych złotych nowych na zakup mebli i artykułów. Ile? Kurwa? dwadzieścia złotych na zakup mebli?
Ty ludzie uwielbiają promocję. Aniu, ty dobrze myślisz. Ty bardzo dobrze myślisz.
Tylko że, słuchaj, Anka!
Poczekaj.
Stycznia, sprawdź.
Tak.
Był dziewiątego stycznia.
Yy, nie. Tak, bo dzisiaj jedenasty.
Jeden.
Nagrywamy to jedenastego.
Kody obowiązują do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Czyli jakbym był niskim mężczyzną, mógłbym sobie to wsadzić w, pod-, w buty, żeby być trochę wyższym. No, nie tak się umawialiśmy, no.
Te kody już nie działają.
Won! Ile batonów?
Od Ani mamy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, a od Ewy mamy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
One właśnie są fajne, bo to jest taki ekskluzywny baton. Widać, że to jest coś ekstra, bo kosztuje ekstra i wygląda ekstra. A to wygląda jak dla małolatów. Mamy batony dla kobiet, dla kobiet, które już wiedzą, że, że są kobietami. Okładka pięćdziesiąt twarzy Greya, to jest mniej więcej ten, ten klimat. Są po prostu
Nie uderzaj, bo połamie się, ja chcę, ja chcę go zjeść. Orange in chocolate, czyli pomarańcza w czekoladzie.
gingerbread i czocolat od Ewki.
Fruit and nuts, kakao i raspberry, czyli to będą y, malinki i... I co? I truskawka burak, to podobno jest hit. Y, kokos i kakao.
Surowe kakao, wiórki kokosowe, siemię lniane, gorzka czekolada. No, to coś czuję, że tutaj <laughs> nie, trzeba będzie postawić wiaderko nie na zlewki, tylko na,
Plum and black currant. Currant. Black currant nie lubię, kiedyś potem wymiotowałem.
Maliny, migdały, gorzka czekolada i truskawki.
Uuu, to dobre jest połączenie.
To może być smaczne.
Ja mam wiśniowe, sherry.
O, masełko orzechowe.
Mm, peanut butter.
Uuu, czekolada, żurawina i siemię lniane. To do wszystkiego dają siemię lniane. Przecież to potem to się, to się ma sranie jak...
Zjesz i od razu biegniesz.
Wanilia. O, dziewczyny wymyśliły. Olej palmowy zastąpimy siemiem lnianym.
Mint and lime, czyli mięta z limonką.
Migdały i wegańskie proteiny. Uuu, masełko orzechowe i daktyle.
Daktyle.
A tu...
I ostatni na naszej liście surowe kakao, migdały, wiórki kokosowe i chlorella, czymkolwiek jest.
Gdzie jest moje, moje centrum zarządzania światem?
Chlo, tak jak chlor i ella.
Chlo... Glon z gromad... gromady zielenic. Najpowszechniej występujący gatunek to chlorella zwyczajna, podczas gdy gatunek typowy to chlo... chlorella ellipsoidea gernak. Chlorella bywa także heterotroficzna, gdy pokarm jest łatwo dostępny.
Zjada samą siebie.
Ma wyjątkowe właściwości zdrowotne, jest bombą witaminową, zawiera chlorofil, to wiemy, aminokwasy tego nie wiedzieliśmy i kwas foliowy tego też nie wiedzieliśmy, zawiera też pewnie siemię lniane.
Ostatni raz jak byłem w sklepie ekologicznym, to była kolejka.
Mnóstwo zdrowych batonów, które będziemy dla Państwa jeść.
I żeby nie było, że któreś nam się bardziej podobają etykiety, to będzie to blind test, czyli tak zwany test na ślepo. I teraz magia kina, magia reklamy. Wracamy do Was, kiedy już stół będzie zastawiony, a nasze języki gotowe do konsumpcji właściwej. Uwaga! Ania i Ewa, trzymajcie się. I nasze żołądki niech się też trzymają.
No pachnie jak...
Kakao.
To jest takie zdrowe? Co to za baton, który nie jest kurwa słodki?
Jest tutaj jakiś, nie wiem, jakiś w środku.
Czekolada jest taka biała i mówi się, że jak jest, jak jest białe na czekoladzie, to jest niedobrze.
Słabo się to gryzie. Mm.
Ja jestem na nie.
Dwójeczka, oby lepsza.
Ale tu tyle...
Też jest ten biały osad.
Pamiętasz, mówisz, jak jest ten biały osad, to to nie jest dobrze chyba.
Taki jakiś musli w środku.
Jakieś orzechy, kurwa, czy coś.
Co to jest w ogóle? Kurde, myślałem, że tamto będzie najgorsze, a ten jest jeszcze gorszy. Jakieś zboże jest w środku.
Trociny po prostu.
Trociny oblane czekoladą, która jest niesłodka.
Może orzech tu też jakiś jest, albo migdał może.
Może być jakiś orzech, może być. Może być, może być też migdał.
Nie wiem, co pod to trzeba pić, żeby wydobyć te wszystkie smaki, które czytaliśmy na tej okładce.
Mm. Ten jest taki bardziej jakby z żywicą, nie? Mm. Ten jest niezły.
Snickers dla, dla tych, dla, dla wege świrów.
Dla wegesirów. Tutaj jest jakiś element tej masła orzechowego chyba.
To masło orzechowe jest chyba właśnie.
Mhm.
Dobry
Miękki.
orzech.
Ale nie jest takie wyczuwalne bardzo. Słodki, miękki, dobry. Number four.
Mambo number four.
Zjedz, Michaś, bo, bo się zmarnuje. Czekolada jest robiona na jedno kopyto.
Znowu gówno czuć. Znaczy, nic nie czuć, przepraszam. Ale jakby słodszy. W ogóle w, tym, w tych jedynce, dwójce i czwórce w tych czekoladzie w ogóle nie czuć tego smaku. Nie wiadomo, o co tam chodzi.
Sorry, robicie piątkę?
Nie, czwórka.
Piątka.
A, piątkę. To po, pomyliliśmy się.
Piątka jest marna.
Czuć kurwa kakao.
O!
Kakao i czekoladę.
Tutaj, tutaj coś czuję. Tutaj czuję galaretkę pomarańczową chyba.
Tak, pomarańcze.
Mm. Mocno pomarańczowy. To jest czwórka, tak?
Delicje.
Delicje. Mhm. Ja nie jestem fanem wielkim y, połączenia pomarańczy i, i czekolady. Gdzie?
Na Kubę.
Rzeźniczaka. <laughs> Jest jakiś element owocu, dżemu, żelu, takiego galaretki.
Szóstka. Czegoś. Czekaj. Uuu.
Hmm. Bardzo ciekawe.
O, to dobre jest.
Mhm. Galaretka owocowa, bardzo dobra. Połączone to jest z orzechami, albo migdałami, albo bardziej taki jest mokry.
No chyba najlepszy baton.
Teraz siódemeczka. Przecież jak teraz taka jakaś świt, świrka, taka jak my, zjadła takich szesnaście batonów, przecież ona by nie mogła już na trening dojść.
Przecież ona miałaby namiot przez tydzień.
To, to, to wygląda jak ta. Mam, miałem kiedyś takie, w szafie masz, wiesz, w środku jak masz szuflady, to masz takie, takie dykty.
A, to jest płyta pilśniowa.
To jest płyta pilśniowa.
Pachnie kokosami ta płyta. Powiem.
Jest, jest kokosowy, ale jest beznadziejny. Te kokosy zupełnie nie ratują tego batona. To jest po prostu jakiś zlepek jakichś wiórów.
Malujecie się, chodzicie do kosmetyczki na różnego rodzaju zabiegi. Chodzicie nawet na depilację brazylijską, co rozumiem, bo sam chodzę, ale to są poświęcenia godne, ale no to nie.
Ósemeczka. Ósemeczka to powiem tak. Jest mocno czekoladowy.
Andrzej Duda chyba grał w ósemku.
Zobacz, jakie, jakie wielkie kawałki są tutaj. Nie wiadomo czego.
Pachnie też kokosem.
Tragiczny jest. Co to jest? Tam można włożyć wszystko.
Taka baja, ten, bajaderka.
Bez smaku.
Znaczy jest niby kokosowa, ale...
Dziewczyny, może wam to pomaga, ale ja bym tego nie chciał jeść nawet yy, w nocy, jak mnie jak odwiedzi Maria Juanita. No, przepraszam.
Kurde, odżywiać się zdrowo to jest tyle poświęceń. <clears throat> Koksie, znaczy, <laughs> koksie, przepraszam, bo to ostatnio, ostatnio każdy ze sobą gada.
Chyba cukier.
Ja tutaj widzę, że te batony tak wjeżdżają i mówią: kiełbasy z ekstraklasy, róbcie szpaler.
No nie, nie. I po ośmiu zawodnikach jesteśmy na poziomie naprawdę bardzo złym i tam z tego bardzo złego wyłaniają się jakieś takie le...
No jest jeden, jest jeden Michał Kucharczyk i jeden Michał Żyro, a reszta to, to, to są, są przecież...
Plebs. Dziewiąteczka, number nine.
Dykta.
Dykta albo trociny. O Jezu, to to jest tragiczne.
Nie, no to jest akurat okej.
To?
Na, na, po tych ostatnich?
Dla mnie on w ogóle nie jest słodki.
No nie jest zły, już nie narzekaj.
O ten?
No.
Proszę cię. Mocno czekoladowy, mocno kakaowy. Te trociny mnie drażnią, bo ja mam delikatne dziąsła.
Ale to smakuje jak Bounty, to jest dobry baton.
Nie.
No bardzo dobre.
Mi...
To jest bardzo dobry baton.
Potrzymaj sobie go dłużej.
Potrzymam go dłużej w ustach. Uwaga.
Ale nie połykaj go jak głodny pies, tylko...
Rzeczywiście, jak się dłużej potrzymam w ustach, smakuje lepiej.
Powiedziała Sasha Grey. <laughs>
Dziesiąteczka. Z dziesiątką w stan...
To jest dziesiątka.
A, przepraszam. O, tutaj taka, ta czekolada jest taka aksamitna. Zapach, zapach ładny.
Pachnie.
Się ciągnie jak guma w majtkach. To jest znowu to samo, co było w jedynce, dwójce. Nie ma różnicy pomiędzy tymi batonami, no. Nie rozpływa się to w ustach.
Powiem szczerze, że te akurat kroiły się też chujowo, nie?
No, to one są tak... To jest taka guma w środku.
No.
Jedenastka. Ta czekolada jest taka trochę...
Kurwa, niedobre to jest.
Uuu, ten to jest charakterystyczny zapach. Pastą do zębów dają.
Jest kilka naprawdę, które są fajne, ale reszta to jest wszystko to samo, bez względu na to, co tam jest.
Dobra. Ale jest słodki.
No, to jest dobre. Są takie listki czekoladowe z miętą, nie pamiętam jak one się nazywają.
Nie no, to jest okej.
Czy znajdziecie tutaj trzeci smak w tym batonie?
Jakaś cytryna?
Blisko.
Limonka. To było dobre.
Dwunastka. Czuję, że powoli występuje mm, u mnie w dwunastnicy, w śledzionie. Już strajkują.
Chyba śledziona z dwunastnicą gra w tysiąca właśnie.
Też ma podobną konsystencję, jeśli chodzi o górę. Też taka czekolada z taką delikatną jakby taka oprószona śniegiem. Jest na pewno owoc.
Też trochę tak smakuje jak ta. Jak te kurwa się nazywają? Delicje.
Nie wiem, czy tutaj nie jest malina.
Jakiś granat?
Ale po wódce możesz skojarzyć.
Porzeczka.
Nie.
No bo
Śliwka. Powiedziałeś wódka, od razu sobie skojarzyłem.
zjadłem cały, dobry był. Ten element owoców wprowadza to, że to się łatwiej gryzie, a tamte zbite na kamień.
Już nie chcę tego jeść. Kurwa, jeszcze cztery.
Dajmy sobie jeszcze dziesięć sekund regeneracji. Każdym było siemię lniane, jak ja dzisiaj usiądę
<laughs> Myślę, że nawet nie będziesz musiał siadać.
na rowerze.
Będziesz jak koń mógł na stojąco to robić. O Jezu, co my robimy, Boże jedyny. Dobra, szczęśliwa trzynastka.
W sprawie zamówień i pytań, i pytań pisz śmiało. To ja śmiało zapytam. Ania, dużo tego sprzedajesz?
To chyba nawet nie jest nalot, bo to się nie wyciera.
Mam takie ręce brązowe. Trzeba mieć twarde dowody, żeby o czymś mówić. Jak masz, coś się wydaje, ale nie masz na to dowodów, to nie jest jeszcze stuprocentowa pewność.
Tam jakieś kurwa rodzynki są chyba.
Kurwa, bekać po batonach. <laughs> Ja wiem.
To pierdol trzynaście batonów, cwaniaczku. Kurwa, zaraz wyjmę ci szufladę z, z płyty pilśniowej i opierdol kawałek. I zobaczymy, czy ci się nie będzie odbijać jak kozie po obierkach. Niby słodki, ale chuj wie, co tam jest w środku.
Kakaowy i słodki. Resztę nie powiem, bo te moje kubki smakowe już po prostu podupadły.
Uff, jeszcze trzy, kurwa, ale fajnie. Pachnie, jakby ktoś to raz zjadł.
I taka nie, niestrawiona substancja czterdziestoprocentowa. Dużo orzechów, no i w smaku jakiś owoc, tylko jaki.
Jakiś kwaśny. To ten chlorofil?
To warzywo.
Burak! Jak tak smakuje burak, to ja kurwa na święta w przyszłym roku z tych batonów zrobię barszczyk na święta.
Jest mokry, jest miękki, ale jest totalnie bez smaku.
Burak to jest chyba czerwony, nie? <laughs>
Kryzys. Piętnastka. Jak ja mam to gryźć?
Przecież to się nie da.
To jest jakbyś kamień gryzł. Gówno, specjalnie napisałem przez U z kreską. Nie, nie trzeba kupować czterech różnych batonów, bo w tych czterech jest to samo.
Znaczy przede wszystkim nie wiadomo, co tam jest. O, ten jak wykwintnie pachnie.
To ma... O tak.
Jak Sephora. Jakiś cynamon tu chyba jest, nie?
No. Bon appetit.
Pachnie cynamonem.
To jest tak zwany baton dla wikwintusów.
Można się nim perfumować.
Jakby waszej dziewczynie brzydko pachniało z ust, kupujecie jej ten baton, mówisz, kochana, dzisiaj <laughs> masz dzień brudasa.
Ale to jest taka...
Jakościowy, dobry baton.
Gdybym mógł, to bym tylko takie batony jadł. Nic więcej.
Dwa plusy ode mnie, bo to jest jako baton, jako perfuma. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Zjedliśmy dla was i dla waszych dzieci i wnuków szesnaście batonów.
Ludzie to jedzą, no. Nie takie ludzie, że się jedzą.
Ale chciałbym po kolei poznać, który jest który, żeby to, co żeśmy napisali, żebyśmy mogli zweryfikować z tym, co jest na etykiecie i co jest.
Nie, dlaczego ja mam szesnaście? Nie, nie mam szesnastu zapisanych, a ty masz szesnaście?
Michał zapisał tylko czternaście, czternaście batonów, a było ich szesnaście. Pokażmy te, te najgorsze. Jedynkę, dwójkę, piątkę i dziesiątkę.
Poczekaj.
Jedynka, dwójka.
Jedynka leci.
Jedynka, dwójka, piątka i dziesiątka.
Dwójka.
Proteinowe coś tam trzydzieści procent. Te batony są na jedno kopyto i się ich nie da ugryźć.
Dały i wegańskie proteiny, siemię lniane, wanilia. Piątka.
Czarny, proteinowy, dziesiątka. One są trochę w różnych kolorach.
Ale to nie ma znaczenia, który kupicie.
Nie ma znaczenia, który kupicie, bo jest ta, tak samo słaby i tak samo ciężko jest go ugryźć.
Ósemka.
U, tragedia bez smaku, bez cukru. No pani Ewo! Pani Ewo! Ewka!
Ale to jest aż niemożliwe.
Ewa.
Ty to może ty to poprowadź, bo <laughs> ja mam mi tutaj gdzieś dwóch brakuje.
Ja. Ty weź pokaż, jak dorosły człowiek zapisuje. szesnaście mieliśmy batonów. Dorosły człowiek zapisał. Chciałem zobaczyć, jak ty będziesz pisał wniosek o nowy dowód. Czy ty się w rubrykach zmieści.
No, nie bądź taki mądry.
No dobra.
Dla mnie ta siódemka.
Tak, kokosowy, zlepek wiórków, nie, nie, nie.
Uuu, zasiadanki.
Pani Aniu! Pani Aniu!
Tylko że to w ogóle nie jest kokosowe.
Nie jest.
<laughs>
Tam chyba się temu majstrowi, co sypuje tam z silosu, to tam się chyba trochę kokosów sypało.
Nie no, tam nie... Nie.
Do piekła. Czternastka. Nie smakuje.
A nie, to też mieli minus.
Nudny.
Nie, czternastka to był ten... A,
Miękki, bez smaku.
A kurde.
Pani Aniu.
Truskawka i burak. Uuu.
Pani Aniu, ja tego buraka tutaj to nie wyczułem. Jeszcze piętnastki nie było, a piętnastka to jest to samo co jedynka, dwójka, piątka i dziesiątka.
Ładnie.
Przepraszam. Pani Ewo Chodakowska! Jest jeszcze żurawinowy, proteinowy baton luksusowy. To te dziewczyny tak, one szczupleją po prostu, bo ich nie jedzą. No.
Kupi na cały miesiąc batonów i nagle chuj, no. Nie mam co jeść przez cały miesiąc.
Ech. Ludzie kochani, no. To może zacznijmy od tych takich najlepszych, a te średnie damy potem tak do...
Ten ostatni był dobry.
Tak, co to jest za ba...
Od Paniewy!
Pani...
Pier pierwsza po Paniewo!
Paniewo! Gingerbread i chocolate, czyli to jest po prostu, to jest chleb imbirowy. Przyprawa do piernika spowodowała to, że, że to da się jeść.
Że to da się jeść.
Gingerbread to jest piernik właśnie.
A myślałem, że to jest chleb z imbirem.
Trójka, ona była dobra.
Masło orzechowe, miękki orzech mokry, ma, mało czekolady, dobry. Peanut butter, healthy snack.
Po co kombinować?
Panie, Panie Ewo, po co w te odcienie tutaj beżu iść? Szóstka u mnie, bardzo dobry, owocowy, galaretka, orzechy, migdały.
Od Ewki, malina i Choco Power.
Yy, czwórki, o, o czwórce zapomnieliśmy, to też był dobry baton. Mocno pomarańczowy, delikatny, jak delicje, słodki, przyjemny, mocny.
Jak delicję sobie zapisałem. O, to od Ani.
Jedenastka, to był ten jak pasta do zębów. Miętowy, czekoladowy, słodki, limonkowy.
Tak jest.
Ale jak ktoś nie myje zębów, to <laughs> może poczuć się, jakby umył.
To jest dobre.
Dwunastkę. Dobre, owocowe, niezły. Co to takiego?
Też od Anki.
Co to jest? To jest y, śliwka i porzeczka. Kokosowy smak, trzynastka, słodki, dobry.
Tak, to było dobre. Nie, dla mnie już pozostałe są bardzo dobre. Od Anki znowu. Od Anki wiśnia.
Bardzo dobry kokosowy smak. <laughs> No i ostatni baton to jest dziewiątka. Ty powiedziałeś, że jesteś bardzo na tak. Ja byłem taki, miałem mieszane uczucia.
To ten z cynamonem. Bardzo dobry.
Czekoladowy.
Cukier kokosowy tu jest.
A, no widzisz, i to, to dlatego.
Cukier kokosowy, pierwsze słyszę.
Pani Aniu.
To jest dobry baton. No i ten ostatni, dawaj ten, co można nim się perfumować. Co tu jest?
Nie, to nie ten, co perfumować.
Ale ten też był dobry. Kokos i kakao. To były testy, których nie zapomnę nigdy. Ewa ma trzy plusy, Anka ma pięć, ale warto tutaj zauważyć, że rewolwer Ewki miał dziewięć nabojów w magazynku.
Tak.
Rewolwer Anki miał pięć, sześć, siedem.
Siedem.
Ania robi, krótko mówiąc, lepsze batony, bo w mniejszej ilości batonów mamy więcej zjadliwych niż tych niezjadliwych.
To nie są tanie rzeczy, ponieważ tak, kupowaliśmy te od Ewki w Rossmannie, w Rossmannie one są dostępne.
W Rossmannie.
cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Tak, jeżeli chodzi o te batony od Anki, yy,
Tam w zestawach to kupowaliśmy, ale wyszło trzy sześćdziesiąt jeden.
wydaje mi się, że ten pojedynek na każdej płaszczyźnie wygrała Ania Lewandowska.
Kupić się po prostu na przepisach tych trzech, które kucharze tutaj przygotowali i tutaj jakieś wariacje porobić, bo te pozostałe są robione na jedne kopyto.
Na tych trz-
Także Ewa, popracuj. Co do e, Ani, tutaj te, do tych dwóch też mieliśmy e, jakieś tam, nie, no nie, nie weszło, ale pozostałe jesteśmy jak najbardziej na tak, także Ania, wygrywasz dzisiejszy pojedynek, gratulujemy, ale gratulujemy też Ewie.
Nie weszły, nie weszły.
Zrobiliśmy swoją powinność, czyli powiedzieliśmy Wam, które nam smakują, a które z tych batonów nam nie smakują kanału.
Poczekaj, ja sobie teraz troszeczkę poćwiczę.
Pamiętajcie, że co złego to nie my. Jedzcie batony i pamiętajcie, żeby wszystkie batony jeść bez opakowań, czyli papierki wyrzucamy do śmieci, a baton zajadamy. P S.
P S, postscriptum, ja jednak wolę te produkty, gdzie jest olej palmowy niż siemię lniane.